Ostatnio coraz częściej słyszę głosy za tym, żeby wybierać ten, a nie inny falownik, bo ten ma asymetryczne zasilanie, a ten drugi go nie ma. I dzisiaj skupimy się na tym, czym to asymetryczne zasilanie jest i czy jest Wam potrzebne.
Komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Witam Was na kanale Pelsun, na którym tłumaczę zagadnienia związane z fotowoltaiką i pompami ciepła w prosty i zrozumiały sposób. Asymetryczne zasilanie dotyczy trójfazowych falowników. Dlaczego? Bo są po prostu podpięte na trzech fazach do sieci. I zauważcie, że jeżeli mamy na przykład produkcję 6 kW w danej chwili, to wtedy każdy z falowników równomiernie rozdziela sobie tą moc po prostu na poszczególne fazy, więc na każdej z faz mamy po 2 kW, które uciekają sobie do sieci. Jeżeli dołożymy sobie do takiej instalacji obciążenie, gdzie po 2 kW produkuje falownik na każdej z faz i zrobimy sobie po 2 kW obciążenia, no to nie będzie niczym odkrywczym, że ta energia pójdzie bezpośrednio z falownika do obciążeń. Natomiast sytuacja skomplikuje się nam troszeczkę, jeżeli weźmiemy sobie pod uwagę, gdyby te obciążenia były niesymetryczne, czyli na przykład 3 kW, 1 kW i 2 kW na każdej z faz. No i rozbijmy sobie to na czynniki pierwsze. Na tej pierwszej fazie, na której produkuje falownik 2 kW, a urządzenie pobiera 3, mamy niedobór 1 kW, więc siłą rzeczy musimy sobie dobrać ten 1 kW z sieci. Na drugiej z faz mamy taką sytuację, że produkujemy 2 kW, natomiast tylko 1 kW jest pobierany przez urządzenia, więc siłą rzeczy w tym przypadku wysyłamy ten 1 kW do sieci. No i mamy trzecią fazę, na której mamy ten balans, bo 2 kW produkujemy i 2 kW pobiera nam to urządzenie. No i teraz, jeżeli w Polsce byłby system rozliczeń, który traktowałby nam to, że tą 1 kilowatogodzinę, którą wysłaliśmy, no przepraszam, 1 kW, jeżeli wysyłalibyśmy przez godzinę, wysłalibyśmy wtedy 1 kilowatogodzinę. Jeżeli tą 1 kilowatogodzinę najpierw musielibyśmy sprzedać, a potem odkupić, no to wtedy byłoby rewelacyjnym rozwiązaniem branie takich falowników z asymetrią. Dlaczego i czym w ogóle jest asymetria? Zobaczcie, jeżeli mamy 6 kW falownik i takie same obciążenia, czyli 3, 1 i 2 kW na poszczególnych fazach, to falownik, który jest w stanie wygenerować nam asymetryczne obciążenie, zrobiłby dokładnie to, że na tej fazie wyprodukowałby 3 kW, na tej fazie wyprodukowałby 1 kW, a na tej fazie wyprodukowałby 2 kW. No i efekt byłby taki, że do sieci nic by nie uciekało, ani nic by nie było pobierane. Czy jest to fajne rozwiązanie? Teoretycznie tak, bo technicznie z perspektywy sieci jesteście bardziej samowystarczalni, mniej tej energii oddajecie do sieci, bardziej dopasowywujecie tą swoją autokonsumpcję.
Natomiast paradoksalnie z perspektywy waszego portfela i jakby patrzenia na swój nos, a nie na całą sieć energetyczną, no to dla was jest to tak średnio korzystne. Dlaczego? Dlatego, że właśnie tak nas rozliczają w Polsce w tym systemie metodą wektorową, że jeżeli w danej chwili na jednej fazie oddajemy 1 kW, a w innym momencie na innej z faz pobieramy ten 1 kW, to wypadkową tego jest 0, więc końcowo nic za to nie płacimy. Dlatego też patrzenie na te falowniki z asymetrycznym zasilaniem można traktować jako taki fajny bajer bonus, ale raczej nie kierowałbym się tym jako podstawowym elementem, który musi mieć falownik, żeby wybrać go do swojej instalacji. Bo już na przykład ciekawszym rozwiązaniem jest układ zabezpieczeń AFCI, który dodatkowo dobezpiecza taką instalację. I właściwie to tyle w tym krótkim i szybkim temacie. Jeżeli macie jakieś pytania, to pozostaję dostępny w komentarzu, a jeżeli chcielibyście taką instalację zrobić wspólnie z nami, to tu macie kontakt 885 021 021. Trzymajcie się, cześć!